Cześć! Na pewno zauważyłeś, że w sklepach budowlanych jakiś czas temu pojawiły się puste kartusze. Są to identyczne kartusze jak te, w których są zwykle sprzedawane silikony, akryle, wszelkiego rodzaju kleje, uszczelniacze i jeszcze nie wiadomo co. Taki kartusz jest bardzo fajny, ponieważ można napełnić go praktycznie wszystkim, co przyjdzie nam do głowy i oczywiście co przyciśnie się przez otwór dozownika. No i w tym odcinku chciałbym pokazać Ci, jak samemu możesz zrobić taki kartusz wielokrotnego użycia, a konkretnie w jaki sposób możesz odzyskać już pusty kartusz. Zapraszam. Mam tutaj pusty, zużyty kartusz po akrylu i jest właśnie istotne, co było w środku, ponieważ akryl, na przykład w przeciwieństwie do silikonów, on nie zostawia takiego tłustego, marzącego się filmu. Akryl jest wodorozpuszczalny, w momencie gdy jeszcze nie zastygł, jest bardzo łatwo go usunąć, także z czyszczeniem takiego kartusza również nie będzie problemu. Wystarczy częściej włożyć do letniej wody, to się samo rozpuści, potem tylko ręcznikiem papierowym ścieramy i mamy gotowy pusty pojemnik. Ten jest pusty, zużyty, zdejmuję dozownik, zobaczcie, tłok doszedł do samego końca, trzeba go się jakoś pozbyć. Do tego celu fajnie sprawdzają się mieszadła, ponieważ średnica tego mieszadła, ona jest praktycznie identyczna jak tutaj tego otworu. Nakładamy i po prostu wypychamy nasz tłok. On ładnie, równo wychodzi. No i gdy mamy już te elementy rozdzielone, no to tak jak wspomniałem, nie pozostaje nic innego jak włożyć to do ciepłej wody, niech to się pomoczy, żeby akryl rozpuścił się. To samo z tą końcówką, z dozownikiem. To samo robimy z dozownikiem. Wszystko, co jest w środku pozostałości akrylu, można bez problemu usunąć. Gdy nasze części są już oczyszczone, suche, no to nie pozostaje nic innego jak napełnienie tego oto kartusza. A możemy napełnić to praktycznie czym tylko chcemy. Na przykład taka masa szpachlowa, ona jest również, to jest masa szpachlowa dekarska, ona jest również sprzedawana w tego typu kartuszach, więc z takiego pojemnika można sobie przełożyć do kartusza i uzupełnić jakieś ubytki przy pomocy tego dozownika. Na pewno to będzie bardziej efektywne niż nakładanie czegoś takiego szpachelką.
No i smary. Ja mam tutaj akurat taki smar litowy, też tego typu kartusze bardzo fajnie do tego celu się sprawdzają, ale na przykład możemy do środka zapakować, jeżeli w danym momencie potrzebujemy uzupełnić gdzieś fugę, kleje do płytek. Naprawdę co tylko chcemy, możemy tutaj wsadzić do środka. Oczywiście mówiąc co tylko chcemy, mam na myśli to, co jest w stanie no raczej płynnym, no bo wiadomo, że to, co włożymy do środka, będzie musiało się przecisnąć przez ten nasz dozownik. Także z tym, myślę, nie będzie problemu. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Redukujemy też ilość śmieci, o jeden śmieć mniej, coś się udaje wykorzystać. Nie ma też ryzyka, że pomiędzy tym tłokiem a obudową kartusza coś nam tutaj będzie leciało. Mi się do tej pory nie zdarzyło. No jedyny minus tego rozwiązania jest taki, że tutaj już mamy ściętą tą końcówkę. Więc jeżeli na przykład napełnisz taki kartusz czymś, co może zastygnąć, no to sugerowałbym nakręcić dozownik. Odkręcamy korek, no i po prostu wypychamy to coś, co może właśnie zastygnąć, do końca nakręcamy, wtedy nie będzie w środku powietrza, no i zminimalizujemy ryzyko, że masa nam zastygnie. No w przypadku tego typu szpachli czy też smarów problemu raczej z tym nie będzie. Także w taki właśnie oto prosty sposób, całkowicie za darmo, możemy mieć pusty kartusz i gorąco zachęcam, żeby chociaż w domu jeden taki kartusz posiadać. Jeżeli robisz jakieś remonty, coś czasem majsterkujesz, to naprawdę taki pusty kartusz się przydaje. Zwykle w sytuacjach awaryjnych korzystałem z dużej strzykawki, a ten kartusz naprawdę rozwiązuje sprawę. Pojawi się na pewno pytanie, czy gra jest warta świeczki, czy nie lepiej pojechać do sklepu i kupić już puste kartusze gotowe do napełnienia. Gwarantuję Ci, że szybciej umyjesz, przygotujesz ten kartusz do napełnienia i napełnisz go, niż wsiądziesz w samochód, dojedziesz do jakiegoś centrum handlowego, pójdziesz do sklepu budowlanego, kupisz puste kartusze, wrócisz do domu i go napełnisz. Trzymajcie się, cześć.